Cześć kochani! Dzisiaj troszeczkę porozmawiamy sobie poważniej, ponieważ obiecałam Wam, że gdy tylko pójdę <laughs> do lekarza i będę coś więcej wiedziała na temat swojego zdrowia, to Wam opowiem. I wydaje mi się, że warto, abyście obejrzeli ten filmik, bo może to być przestroga dla wielu z Was. Dlatego zanim przejdziemy do filmiku, wszystkie osoby, które oglądają ten filmik, proszę, abyście przystopowali go i umówili się na morfologię krwi oraz zrobili sobie badanie na TSH. Koniecznie. A osoby, które już miały niedawno robione TSH i na przykład nie skonsultowały tego z lekarzem, bo zobaczyły, że mieszczą się w widełkach, to żeby też poszły do lekarza i pokazały te wyniki. Dlaczego o tym mówię? Ano dlatego, że lekarz, u którego wczoraj byłam, był endokrynologiem. Zastanawiacie się zapewne, co mnie do niego zaprowadziło. Też się zastanawiam, jak do tego doszło. Ale przejdźmy może do samego początku. Często z Maxem robimy sobie badania. Tego wiecie, zwykłą morfologię, lipidogram, próby wątrobowe, no żeby mieć to wszystko pod kontrolą, żeby sobie, no żeby po prostu wiedzieć, czy jesteśmy zdrowi, czy nie. I też na takie badanie poszliśmy w lutym. W lutym tego roku. Tak mi się wydaje, że to był luty albo marzec. Zabawna historia, bo pani, która pobierała mi wtedy krew, spojrzała tak na mnie i mówi do mnie tak: a ty, kochaniutka, powinnaś sobie zrobić jeszcze TSH. Tak na nią patrzę. Mówię, nie no, a po co? A takie masz ładne oczka świecące. Sobie myślę, ja od zawsze mam takie ładne, świecące oczka. Wszyscy mi mówią, że ja mam takie ładne, świecące oczy. Od dziecka, nie? Ona mówi, ja ci mówię, zrób sobie to TSH. Ja tak sobie myślę, co ta kobieta mi gada, no nie? Przecież nawet nie jest lekarzem. Co ona po oczach może wiedzieć, widzieć? A tu się okazuje, że te panie często mają czuja i jak wam pani w laboratorium powie, a zrób sobie na to jeszcze, to sobie róbcie. Mówię wam poważnie. Ja wtedy sobie zrobiłam to TSH, ale jak dostałam wyniki, no to mieściłam się w tych widełkach, więc odpuściłam temat. Potem byłam na wizycie kontrolnej u ginekologa, no i tak sobie z panią ginekolog rozmawiałam właśnie o antykoncepcji, mówiłam o tym, że chciałabym starać się z mężem o dziecko. Nie teraz, ale tam może od kolejnego roku, coś, no tak, że tak już myślimy, ale troszeczkę się obawiam z tego względu, że zanim zaczęłam brać tabletki, a to już 8 lat jak je biorę, miałam bardzo nieregularne miesiączki i no takie dosyć bolesne, więc temu też właśnie tamta pani ginekolog mi przepisała anty, żeby to wszystko sobie uregulować. No i właśnie ta pani, u której byłam teraz, w tym roku, to ona mówi tak, no wiesz, często jest tak, że niektóre problemy zdrowotne tabletki anty mogą maskować i to też nie jest tak do końca dobre. No i tam mi powiedziała, zrób sobie TSH i znowu ta tarczyca, nie? Ja mówię, no robiłam właśnie 2 miesiące temu i wszystko w porządku. Nawet jej wyników nie pokazałam, tylko tak po prostu powiedziałam, wszystko w porządku. To no więc tak w porządku, no to będziemy myśleć, a będziesz chciała odstawiać, Będziecie chcieli starać się o dziecko, no to wtedy przyjdziesz i tam wszystko tam zrobimy potrzebne badania i będziemy wtedy myśleć. No to myślę, dobra, wyrąbane. No i <laughs> wszystko było dobrze, znaczy dobrze, no nie było dobrze, no bo kurczę, ja się coraz gorzej czułam. Miałam straszne bóle głowy, znaczy mam, Jezu, ja mam potworne bóle głowy. Strasznie źle się czuję, w ciągu dnia śpię dużo, bo jestem strasznie senna, jestem zmęczona, jestem po prostu psychicznie wykończona. Jeszcze dodatkowo, nie będę Wam o tym się rozpowiadała, bo to będzie za długo, za długo będę gadała, ale oprócz tego, nie wiecie o tym, ale od marca leczę się psychiatrycznie. Ale od marca leczę się psychiatrycznie. Max mnie zaciągnął do psychiatry, ponieważ styczeń dla mnie był styczeń, grudzień, styczeń, luty. To były dla mnie najgorsze miesiące. Ja byłam tak wypompowana psychicznie. Zresztą też niektórzy, pozdrawiam typowy Janusz, <laughs> zarzucają nam, że nam się po prostu nie chce nagrywać filmów, że jesteśmy leniwi, że byśmy poszli do normalnej pracy, byśmy zobaczyli, jak to jest. No to nie jest tak, że my jesteśmy leniwi, że ja jestem leniwa, tylko ja po prostu nie byłam w stanie tych filmów nagrywać. Uwierzcie mi, ja po prostu miałam... Osoby, które kiedykolwiek miały depresję, wiedzą, jaka to jest wyniszczająca choroba, jakie to jest potworne uczucie, samopoczucie. Jeszcze ja dodatkowo Wam powiem, że ja tak naprawdę z tym chodziłam od wielu, wielu, wielu lat, czego dowiedziałam się właśnie na wizycie u lekarza. Okazało się, że to wszystko, te wszystkie moje problemy, z którymi borykałam się tak naprawdę od dziecka, nie były spowodowane tym, że ja po prostu jestem taka zrąbana i taki mam po prostu charakter, tylko faktycznie to było podłoże psychiczne i ja tak naprawdę już jako dziecko powinnam się leczyć. I faktycznie rodzice ze mną, pamiętam, chodzili do psychologa, ale każdy psycholog po prostu mówił: wysoko nadwrażliwa dziewczynka tutaj i tyle. I jakby wiecie, każdy olewał moje problemy, takie wiecie, związane z bólami, typu bóle brzucha. Ja miałam okropne bóle brzucha. Cała szkoła to jest jeden wielki ból brzucha. To są zaparcia, biegunki, to bóle głowy, to jest, znaczy ból głowy w sumie tak nie miałam, ja tak w sumie nie miałam problemu z bólami głowy, ale ból brzucha, nerwobóle, to jest po prostu całe moje dzieciństwo. I skoro psycholog mówił, że wszystko jest okej, no to rodzice chodzili ze mną po lekarzach, a z kolei nie było żadnych takich przyczyn typu, wiecie, tak jak Wam mówiłam, u ginekologa byłam pierwszy raz, jak miałam 13 lat, ponieważ miałam silne bóle brzucha i lekarze rozkładali ręce, więc mama pomyślała, że to może są problemy ginekologiczne, ale tutaj też było wszystko w porządku. No, powiem Wam, że kardiolog, to wszystko, bo no naprawdę chodziłam po lekarzach i to było takie troszeczkę przerażające, no bo z jednej strony faktycznie czuję, że mnie boli, czuję prawdziwy ból, czuję stres, ból, a z drugiej strony lekarze mówią, że przecież jesteś zdrowa, nic ci nie jest. Więc pomyślałam sobie, że już po prostu tak mam, że nie wiem, taką Bóg mnie stworzył i nic z tym się nie da zrobić. A tutaj się okazało właśnie u psychiatry, że jednak to jest choroba, ściślej mówiąc jest to nerwica wegetatywna. Nie polecam, nie polecam. <laughs> Nie będę wnikała w szczegóły, nie będę Wam opowiadała co, jak, gdzie, dlaczego właściwie, jak to się stało, że poszłam do lekarza, bo to nie było tak, że ja sobie sama chciałam iść, tylko Max mnie zaciągnął dosłownie. On mnie tam po prostu wziął za szmaty, wiecie, wziął mnie z tego samochodu, idziesz, bo ja nie chciałam iść. Ja taką akcję robiłam mu w samochodzie, zaryczana, ja mówię, ja nie idę, bo to i tak mi nic nie da. Wdzięczna jestem mu za to, że wkurzył się i zaciągnął mnie tam. Ale dobra, to tam, bo odbiegam już od tematu. Wszystkie te problemy związane właśnie z tym, że ta depresja, ta nerwica, bóle brzucha, zaparcia, teraz silne bóle głowy, które są coraz gorsze w tym momencie, to bez tabletek nie ma w ogóle opcji, żebym ja w ogóle ujechała. Pogarszający się wzrok, gdzie też w czerwcu byłam u okulisty, miałam dokładne badania i mam wrażenie, że od tego momentu, czyli od czerwca, jeszcze bardziej mi się wzrok pogorszył. Będę musiała pewnie znowu iść. To są takie strasznie niepokojące objawy i ja tutaj już sobie myślałam, że kurczę, będę musiała iść do neurologa i tutaj jeszcze się okaże, że wiecie, jakieś kurde guzy czy coś. No miałam takie myśli już. A tu się okazało, że to wszystko odpowiedzialny jest taki mały pierdek <laughs> zwanym tarczycą. W życiu bym nie pomyślała. W życiu bym o tym nie pomyślała, tym bardziej, że właśnie, to też jest ciekawe. Ja zawsze, zawsze, ja mówię zawsze, no bo tak mam od dziecka. Zimne ręce i zimne stopy, to już w ogóle, to już jak byłam jeszcze mała, to zawsze babcia mówiła, ale tu masz zimne nóżki i wiecie, nikt tego nie powiązał nigdy z tarczycą. Nigdy. A to jest jeden z typowych objawów niedoczynności. Oczywiście ja sama bym się nie skumała, że to jest związane z tarczycą. W życiu bym o tym nie pomyślała. Jak to mówi moja mama, nic nie dzieje się bez przyczyny, może tak musiało być, ale troszeczkę nabroiłam. W zeszłym miesiącu trochę nabroiłam, <laughs> a mianowicie 3 dni pod rząd nie wzięłam tabletek anty. Przez całe 8 lat, tak jak biorę tabletki, nigdy nic takiego mi się nie zdarzyło, ale wtedy, teraz w sierpniu, nie wiem, za dużo stresu może, zakręcona bardziej byłam, nie wiem, nie mam pojęcia, jak do tego doszło, ale 3 dni z rzędu nie wzięłam tabletek anty i gdy się skumałam, to wzięłam 3 od razu. I to skutkowało tym, że mi się tak hormony pokićkały, że tak jak na następny tydzień, w piątek powinnam dostać miesiączkę, To ja ją dostałam już tydzień wcześniej w niedzielę. Czyli w sumie miesiączkę krwawienie miałam niedziela, poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, piątek, sobota, niedziela, poniedziałek, wtorek, środa, 11 dni miałam krwawienie. Pobiegłam do ginekologa. Ona mnie troszeczkę uspokoiła. Jeżeli wtedy nie współżyłam, a zapomniałam tych 3 tabletek, to jest po prostu taka reakcja mojego organizmu na to, że z tymi hormonami trochę tam pokićkałam i że wszystko się powinno unormować. No i kazała mi zrobić badania na krzepliwość. Zresztą film nagrywałam z tego, że na tą krzepliwość robię badania i jeszcze tam na kilka innych rzeczy. I tam właśnie było to TSH. Ogólnie badania spoko, krzepliwość ok, ale jest, widzi niedoczynność tarczycy i trzeba to uregulować. No i tam wystawiła mi receptę na jakieś tam leki, ale powiedziała, że poleca, abym poszła do endokrynologa i sobie zrobiła szerszy pakiet badań. Napisała mi, co powinnam sobie zrobić. Stwierdziłam, że nie ma co czekać, umówiłam się jak najszybciej do endokrynologa. No i wczoraj właśnie byłam tego endokrynologa. Wzięłam wszystkie badania z tego roku, łącznie z tą morfologią i z tym TSH, które robiłam na początku. I co się okazało? Przede wszystkim ja już miałam podwyższone TSH. Ta pani mi powiedziała, zrób sobie to TSH w tym laboratorium. No to ja już wtedy miałam podwyższone, ale że ja widziałam, że mieści się to w tych widełkach, to po prostu zlałam temat, bo myślałam, że to jest norma, a to nie jest norma. Pani mi wytłumaczyła, że to jest w ten sposób, że te normy, te widełki, to one są po prostu ogólne, jakby na podstawie ludzi w różnym wieku, a kobieta, młoda kobieta, zdrowa, w moim wieku powinna mieć to TSH tam w przedziale 0 coś tam do 1. A ja <laughs> wtedy miałam, moi drodzy, w tym tam jak robiłam na początku roku, w granicach 3 coś tam, 4 coś tam, jakoś tak. Ale że myślę, że to jest górna granica, to zlałam. I teraz jak robiłam, to ja już nie miałam 4 coś, tylko ja miałam 6, praktycznie 6, no 5, 9 coś tam, to prawie 6 miałam, kumacie jak mi to wzrosło. Powinnam mieć 1, a mam praktycznie 6, więc sobie możecie sami tutaj wywnioskować, czy to jest dużo, czy to nie jest dużo. Miałam robione USG tarczycy, no i jeżeli chodzi o USG, no to pani powiedziała, że tarczyca nie wygląda najlepiej, jest dosyć zniszczona, widzi tam jakieś torbiele, ogólnie tarczyca według niej wygląda na Hashimoto, ale jest plus, bo nie ma guzków, jakby nie ma tego złego, co by... Nie, to się tutaj nie sprawdza. Ale no jakby wiecie, jest jedna dobra wiadomość, nie ma guzków, nie ma zmian nowotworowych, więc to jest plus. No i będziemy leczyć, będziemy to wyrównywać. Ale teraz są minusy tego wszystkiego i no to jest jakby wiecie, dosyć, dosyć poważne u mnie. Miałam strasznie to zaniedbane. Pani doktor prosiła, abym przygotowała na następną wizytę badania, jeżeli miałam takie badania robione, z całego mojego wcześniejszego, no wiecie, życia.
No, gdy byłam młodsza, czy miałam takie badania robione? No ja byłam pewna, że nie miałam takich badań robionych, że nie miałam robionej tarczycy. Po wizycie rozmawiałam z mamą i mama właśnie powiedziała, że ja miałam tarczycę robioną, jak miałam 16 lat i USG tarczycy. Wysłała mi wyniki i już wtedy miałam podwyższone. Wtedy miałam 3 coś, czyli to już wtedy był znak, ale zobaczcie. I miałam USG tarczycy, więc możliwe, że lekarz, bo to było chyba skonsultowane z lekarzem i lekarz jak zobaczył, że jest tam nadwyżka, to on mi chyba zlecił USG, ale to mi nie robił na bank endokrynolog, tylko to był lekarz rodzinny, który mi to USG robił, bo to było w moim rodzinnym mieście. No i on tam opisał, że tarczyca niby w porządku, ale to TSH było podwyższone. Żadnych leków mi na to nie przepisał, a pani ginekolog, do której chodziłam, po prostu mi te antytabletki przepisała i ona może mi też między innymi temu te anty chciała przepisać, nie wiem. Nie wiem, tutaj mogę teraz gdybać, ale wychodzi na to, że trochę zrąbana była wtedy sprawa, bo już wtedy powinnam mieć to regulowane, a w sumie lekarze zlali temat, pani ginekolog przepisała mi po prostu anty i przez cały czas ta tarczyca sobie była, te problemy były, ale te anty mi maskowały. Więc nie jest za ciekawie, jestem nie że załamana, ale jest mi strasznie przykro, ponieważ niedoczynność tarczycy nieleczona ma wiele konsekwencji zdrowotnych, między innymi niepłodność. Dlatego jeżeli jeszcze raz zobaczę jakikolwiek kuźwa komentarz, kiedy dziecko, blok automatycznie. Nie no, żartuję, nie będę blokować, ale naprawdę nie zadawajcie takich pytań, bo kurczę, nie wiecie, czy dana para stara się, a nie może mieć dzieci, albo kurczę, no tak jak ja jest w takiej kiepskiej sytuacji i kurczę, jakby mi pani powiedziała jasno, endokrynolog, że no mamy zakaz starania się o ciążę przez najbliższe miesiące, aż tej tarczycy nie uregulujemy, ponieważ w tym momencie jakby te wyniki, które mam, gdybym teraz zaszła w ciążę, mogłyby skutkować poronieniem, a jeżeli nie poronieniem, to urodzeniem chorego dziecka, dlatego proszę Was, nie pytajcie już o dziecko, ok? To jest dla mnie ciężki temat i tym bardziej, że ja bardzo bym chciała mieć dziecko. Max zresztą też zaczyna do tego dojrzewać, coraz częściej mówi właśnie o tym, że chciałby już być tatą, więc dla nas to jest totalny szok. Płakać mi się chce, jak o tym mówię. Ale jestem dobrej myśli. Trafiłam na bardzo, bardzo super panią endokrynolog, mega fajna i naprawdę mnie uspokoiła. Powiedziała, dajcie sobie czas, kilka miesięcy, wyrównamy to, zobaczymy, jak reagujesz na leczenie. Ale jest jeden minus tej całej sytuacji, bo okazało się, że jeżeli to jest Hashimoto, bo jakby tarczyca jej wyglądała na Hashimoto, powiedziała, że sprawdzimy to i mam zakaz przez najbliższe 2 miesiące jedzenia laktozy i pszenicy. Jestem po prostu załamana. Prawda, jestem załamana tym faktem. Ja nie wiem, co ja będę jadła. Dla mnie to jest po prostu w tym <laughs> momencie, na ten moment Masakra. Jakby ja wiem, że to jest tylko dieta i ja się będę tego trzymała, ale ja naprawdę nie wiem, co ja będę jeść. Wiem, że jest dużo zamienników, że teraz wszystko idzie do przodu, dużo osób, bardziej są osoby świadome, jest wiele produktów bez laktozy, bez pszenicy, bez glutenu i tak dalej, i tak dalej, ale słuchajcie, wy przez cały czas myśleliście, że Max jest wybredny. To wy jeszcze mnie nie znacie. Ja totalnie nie wyobrażam sobie bez czekolady, bez milki truskawkowej, bez lodów kolorowej, bez pizzy neapolitańskiej. I nawet mi nie piszcie o zamiennikach, bo to pieczywo bezglutenowe jest paskudne. Mleka bez laktozy są okropne i tak próbowałam to, bo już kiedyś jak zaczęło to wszystko wchodzić, to była taka moda, że każdy, o, wszyscy nagle są tacy fit, wszyscy, bo to takie w ogóle popularne się zrobiło i te masła, próbowałam to wszystko, idźcie w cholerę z tym. Plus jest taki, że mogę jeść chleb żytni, ale kotlecików nie zjem. Co to jest za kotlecik na mące żytniej albo jakiś... To jest kotlet bez bułki tartej. Ja pierdzielę. Ja po prostu wczoraj jak sobie myślałam, ile rzeczy ja nie będę mogła jeść, to jestem po prostu załamana. Ale z drugiej strony pomyślałam sobie, że w sumie kurczę, ona może mieć rację i to laktoza i to wszystko przyczynia się do tych bóli głowy, że jest coraz gorzej, do tych wzdęć, zaparć i może faktycznie będzie mi lepiej. Od dzisiaj zaczęłam leczenie. Trzymajcie kciuki, żeby było wszystko w porządku i naprawdę, kochani, kochani, idźcie, badajcie się i nie sugerujcie się widełkami, które macie na tych wynikach, tylko od razu każde wyniki konsultujcie z lekarzem, naprawdę. Pytałam się pani doktor, czy to jest do końca życia i czy nie da się tego wyleczyć. No to właśnie mi uspokoiła mnie, powiedziała, że zobaczymy, że zrobi wszystko, żeby to wyleczyć. Uff! Więc ja też zrobię wszystko, dam z siebie 1 000 000%, żeby faktycznie się z tego wyleczyć, żeby wyjść z tego, bo nie, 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 ja nie mogę być chora. W ogóle już sobie rozmowę przeprowadziłam z moją tarczycą i powiedziałam jej, że nie ma w ogóle odpierdzielać takich akcji, bo ja chcę jeść normalnie. No. Także, moi kochani, zakończymy ten filmik. Trzymajcie kciuki, damy radę. Życzę Wam cudownego dnia, wieczora i kochani, zapieprzać i się badać. Kocham Was.